Do sprawy komercyjnej inwestycji, która miałaby być realizowana na zielonych terenach przy Lasku Miejskim, wrócono mniej więcej po roku, a chodzi o Dom Seniora, tym razem w kontekście rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla wybranego terenu przy ulicy Powstańców tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Wcześniej, jak wiadomo, ta kwestia stanęła już na forum Rady, odbyło się też specjalne spotkanie mieszkańców tamtego rejonu miasta z zarządem osiedla numer jeden. Posłuchajmy zatem, jak tym razem potoczyła się dyskusja.
Dom Seniora, wszyscy się zgadzamy tutaj, że taka rzecz powinna być w naszej gminie, oby jak najwięcej. A pytanie, czy faktycznie w tym miejscu, tak? I czy taka zabudowa, która gdzieś tutaj jest deklarowana, no, jest zasadna. Z kilku względów. Ja też na Komisji Infrastruktury i Rozwoju podnosiłem kwestię, że tutaj, jeżeli chodzi o tą działkę bezpośrednio przy wejściu do lasku, mimo że faktycznie tutaj inwestor złożył wniosek, że będzie ilość kondygnacji mniejsza, ale wysokość zabudowy budynku maksymalna została ta sama, czyli dwanaście metrów. dwanaście metrów to jest więcej niż trzy kondygnacje. I tutaj no, inwestor też mówi, że poszedł na kompromis, że z maksymalnej parametrów zabudowy z dwóch zmniejszył na jeden przecinek cztery, ale to i tak jest siedmiokrotnie niż obecnie obowiązujący plan. Czyli powiedzmy z, tam jest na tej działce konkretnie cztery tysiące osiemset metrów, zabudowa jeden przecinek cztery, czyli mnożymy ten współczynnik, wychodzi budynek z powierzchnią ponad sześć tysięcy metrów kwadratowych wobec obecnych około dziewięćset metrów kwadratowych. To jest siedemset procent zwiększenia powierzchni maksymalnej zabudowy.
Tak naprawdę nawet osoby, które nie popierają tej koncepcji budowy tutaj, to nie są osoby czy radni, którzy są przeciw seniorom i, i to nie są osoby, które jakoś tylko ze względu na to, że tam ma być dom seniorów, nie chcą, żeby tam coś powstało. Zupełnie nie o to chodzi, bo jak tu jesteśmy wszyscy radni, każdy z nas w sercu bardzo głęboko ma potrzeby seniorów i tą politykę senioralną, której tak naprawdę ani w gminie, ani w państwie naszym no nie ma. Dlatego to jest ważne, żebyśmy też nie wprowadzali rad, nie wprowadzali seniorów w błąd, że tutaj nagle powstanie polityka senioralna, bo to jest takie przedsięwzięcie tak naprawdę stricte biznesowe i to nie będzie tak, myślę, że seniorzy też muszą o tym wiedzieć, że żeby być w tym domu seniorów, to wystarczy być mieszkańcem, nie wiem, gminy Wieluń. Nie, to będzie, to będzie pewnie na podobnych zasadach, jeżeli chodzi o odpłaty, czyli sześć siedem tysięcy koszty miesięcznie, koszty, które senior będzie musiał zapłacić, żeby tam być. I, i z drugiej strony też ważne jest, żeby też zobaczyć, że Że ta <clears throat> nasza mała ojczyzna i ostatnio nawet był wykład dotyczący tożsamości krajobrazu kulturowego ziemi wieluńskiej, pokazuje nam, że bardzo mocno ingerujemy w tą tożsamość tego naszego krajobrazu ziemi wieluńskiej i podejmujemy decyzję, która jest bardzo ważna nie na teraz, ale tak naprawdę na, na dziesiątki lat. I dlatego powiem szczerze, że uważam, że tutaj ważne by było, żeby wypracować może jakiś kompromis.
Obecny na posiedzeniu inwestor Karol Strzała przedstawił radnym zupełnie nowy projekt zakładający budowę w tym miejscu domu seniora. Uwzględniono w nim wiele sugestii oraz to, że budynki będą niższe. Główny wjazd będzie z kolei od ulicy Powstańców tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Zrezygnowano też z garażu podziemnego, a to wszystko w otoczeniu dużej ilości zieleni.
Do ogrodu botanicznego jest kilometr odległości, bodajże dokładnie osiemset metrów pieszo, także, także to nie jest vis-a-vis, tak jak tutaj wspomniano wcześniej. Także tu już odnosząc się do, do, do pewnej uwagi. Lasek miejski, lokalizacja dalej, tutaj gdzie się znajduje ta, ta działka. Pewna wizualizacja. Tutaj proszę zwrócić uwagę, że zaproponowaliśmy bezpośrednie przejście dla mieszkańców pomiędzy ulicą Powstańców a właśnie stadionem, stadionem miejskim, wejściem do lasku. Także, także będzie to, będzie to przestrzeń otwarta dla wszystkich mieszkańców miasta. Rzut z góry. Zaproponowaliśmy również pod, zaproponowaliśmy tutaj jako, jako, jako inwestorzy, aby stworzyć pewnego rodzaju skwer publiczny z miejską małą architekturą. Między innymi chociażby może być to właśnie tężnia, o której też już była, była mowa już na kilku poprzednich radach. Także, także pro, pro, proponujemy, aby stworzyć też, też tego typu, tego typu obiekt dla, dostępny dla wszystkich mieszkańców. Na ulicy Powstańców już obok również są budowane inne inwestycje. Jedna z wizualizacji to właśnie od strony ulicy Powstańców. Druga wizualizacja już wewnątrz. No i tak, tutaj już odnosząc się stricte bezpośrednio do tego wniosku. To tak, jeśli chodzi o projekt, projekt ten pierwotny, to jak Państwo widzicie, była to zwarta, wielka bryła, duża intensywność zabudowy, między innymi właśnie intensywność zabudowy wynosiła dwa zero, duża powierzchnia zabudowy pięćdziesiąt procent, garaż podziemny i dwa wjazdy, wjazd od ulicy Powstańców oraz wjazd od ulicy, od, od strony W K S-u. I tutaj oczywiście słuchamy, chcieliśmy, znaczy chcę, chcę podkreślić to, że słuchamy tutaj Państwa uwag i wszystkie te uwagi zostały wzięte pod uwagę. Dlatego też Zmieniono między innymi całą koncepcję budynku, aby był to pawilonowy układ, czyli aby te wszystkie przestrzenie związane, te przewiewy wiatru i tak dalej były, były no dobre, zgodne tutaj z wymogami. Intensywność zabudowy została zmniejszona z, z dwóch zero do jeden, jeden dwa, jeden cztery. I tutaj odnosząc się już właśnie do tej intensywności, no to proszę zwrócić uwagę, że, że intensywność zabudowy przy blokach mieszkalnych to jest około dwa i pół albo trzy. Tutaj jest taki kompromis, który, który pozwala jednocześnie, jednocześnie zbudować coś, które, co będzie miało pożytek publiczny, no a jednocześnie będzie, będzie jakoś mogło funkcjonować. No bo tutaj ten współczynnik obecny na poziomie zero przecinek dwa, no to można co najwyżej postawić altankę po prostu jak na, jak na polu. Także tutaj nic nie, można, nie można zrobić. Także, także to jest taka tutaj, taki kompromis zaproponowaliśmy.
Po prezentacji dyskusję kontynuowano dalej.
Podczas sesji w październiku radni zobowiązali organ wykonawczy, czyli pana burmistrza, do zorganizowania do takich mediacji, jak również po wizycie e, pana na dyżurze w styczniu, e, kiedy ja pełniłam dyżur, była Rada Miejska dwudziestego trzeciego stycznia, e, gdzie na trzynastej sesji Rady Miejskiej dokładnie dyskusja była od godziny trzynastej trzydzieści jeden, tutaj może pan inwestor również się z tym zapoznać. Była dyskusja na temat mediacji i tego również z radnymi rozmawiałam na temat tego, że pan u mnie na dyżurze był. Była dyskusja i również po raz kolejny zobowiązaliśmy burmistrza Wielunia do zorganizowania takiego spotkania i mediacji. Nie było takiego zaproszenia ze strony pana burmistrza skierowanego do radnych, więc jakby nie jesteśmy adresatami tego, tylko pan burmistrz.
Myśmy po tym piśmie, które zostało skierowane też na ręce burmistrza, wysłali osiemnastego lutego pismo właśnie do, do inwestora z wskazaniem osób ze strony urzędu, które w tych mediacjach miały brać udział. I takie pismo zostało osiemnastego lutego wysłane do państwa Strzałów.
Jak dla mnie, przepraszam, szanowni państwo, to jest szansa. Dzisiaj zastanawiamy się nad terenami inwestycyjnymi w, w, na terenie Jodłowca, jeśli chodzi o Dino. Przychodzi do nas osoba, która twierdzi, że chce dać sto dwadzieścia miejsc pracy. Ja nie wiem, czy, czy tutaj inwestor coś kolegom radnym zrobił, że mu od razu nie wierzą, bo widzę, że każda słowo, każde słowo jest takie, nie jesteśmy pewni, czy tam powstanie. Nie jesteśmy pewni, nie wiem, jeżeli tak, to może o czymś nie wiem, to chętnie się dowiedziałbym wcześniej. Tutaj bliskość wokół ogrodu botanicznego. Faktycznie siedemset trzydzieści osiem metrów.
Od boiska, ale od ogrodu, bo, to, bo tutaj yy, Rafał mówiłeś o, bois, o yy, botaniku. Okej. Faktycznie od botanika jest siedemset metrów, a w okolicy botanika są ogródki działkowe. Zaraz można powiedzieć, że za płotem. czterysta metrów od botanika jest ulica Dębowa. Zabudowania mieszkalne. Bo w tym momencie mówimy, że kilometr, że będzie przeszkadzać osobom spędzającym w botaniku. Zaraz za, za płotem mamy ogrody działkowe. Tak? czterysta metrów mamy osiedle domków jednorodzinnych, tak? Więc ja tutaj mówię tak, jak tutaj zobaczyłem, jeśli chodzi o, o, o te mapy. Szanowni Państwo, dzisiaj w Wieluniu borykamy się z tym, że brakuje miejsc pracy. Mamy kolejną inwestycję, która tutaj, ja nie mam prawa nie wierzyć inwestorowi, wręcz przeciwnie, dywagujemy. A co jeżeli nie? A co jeżeli tak? Jeżeli tu będzie faktycznie sto siedemdziesiąt nowych pensjonariuszy i osoby odwiedzające przyjadą do nas do Wielunia. Chyba o to mówimy cały czas. Co z turystyką, co z gośćmi, żeby ktoś przyjeżdżał. Przecież to jest inwestycja w nasze miasto. Jeżeli Państwo mówicie mi teraz, że sto dwadzieścia miejsc pracy plus osoby przyjeżdżające do Wielunia, szanowni Państwo, jeśli chodzi o lokalizację, ja nawet nie dyskutuję. Dlaczego? To ma być dom seniora. To jest też marketingowo, tak? Jeżeli ma być faktycznie, tak jak tutaj była propozycja działek, bo ja przyznam się szczerze, nie widziałem propozycji gminy, ale jeżeli jest faktycznie tak, jak to było powiedziane, że propozycja była gdzieś poza terenami miasta, no to szanowni Państwo, bądźcie menadżerem takiego domu seniora i spróbujcie tam sprzedać miejsce. Naprawdę. Powodzenia.
Inwestycja, sto dwadzieścia miejsc pracy. Okej, ja się z tym wszystkim zgadzam. Tylko chodzi mi o miejsce. Dobrze, powiedzmy, że przyjeżdża inwestor, w środku parku Żwirki Wigury chce postawić fabrykę łożysk tocznych. Zatrudnienie pięćset osób. Ale to jest to samo, proszę nie kiwać teraz głową, tylko to jest to samo. Ja oczywiście przerysowuję, ale ogólnie rzecz biorąc plan zagospodarowania w tamtym terenie jest taki, jaki jest. To od wielu, wielu lat w zamyśle wcześniejszych radnych, naszych poprzedników, miało być terenem zielonym, rekreacyjnym, terenem przewietrzeniowym przede wszystkim też, bo to jest bardzo ważna rzecz. I to było przeznaczenie tego terenu. My w tym momencie zmieniamy od wielu, wielu lat tereny, które są właśnie dla mieszkańców takimi zielonymi płucami, tam gdzie się można przejść, przespacerować, odpocząć. I chcemy teraz to zamienić na teren związany z, no też nie boję się tego użyć, z jakimś takim w miarę wysokim budownictwem. W tym momencie we wniosku są trzy kondygnacje. Ja naprawdę nie patrzę teraz na wniosek, który e, przedsiębiorca nam przekazał. Tak naprawdę po tej uchwale dzisiejszej, jeżeli ona zostanie przegłosowana, to do projektanta będzie należało, co tak naprawdę w tym planie zagospodarowania przestrzennego umieści.
Wiele wystąpień radnych jest prowadzone w takim duchu, jakbyśmy dzisiaj uchwalali plan miejscowy. Jakbyśmy dzisiaj uchwalali plan miejscowy. Proszę Państwa, my przystępujemy do zmian planów miejscowego. I pytanie sensowne było od pana radnego Krzemińskiego. Pytanie bardzo konkretne. Pytanie, które właściwie gdyby, gdyby, gdybyśmy udzielili odpowiedź na to pytanie, nam, nam, nam wyjaśnia wszystko. I ja państwu wszystkim radnym chcę zakomunikować, że możemy w planie miejscowym zapisać następujące symbole, następujące oznaczenia tego terenu. Po pierwsze U Z, czyli teren usług zdrowia i, i pomocy społecznej, i drugi U G, teren usług gastronomii. Taki zapis powoduje, że w tym miejscu nie może powstać y, osiedle deweloperskie i tak dalej. To pierwsza fundamentalna rzecz. My mówimy o przystąpieniu do planów, a nie uchwalaniu planu miejscowego.
W dalszej części tej sesyjnej dyskusji głos w sprawie zabrała też przewodnicząca Miejskiej Rady Seniorów oraz przewodnicząca zarządu osiedla numer jeden, mocno zaangażowana w sprawę.
Wydaje mi się, że pan inwestor daje państwu na tacy możliwość zrealizowania przynajmniej jakiegoś elementu programu dla seniorów. Bo póki co y, ja sobie nie przypominam, a jestem już kilka lat na emeryturze, żeby cokolwiek w Wieluniu dla seniorów powstało. Mam pytanie do panów radnych, którzy tutaj ubolewali nad ogrodem botanicznym, nad stadionem. Czy panowie siebie słyszycie, jak to brzmi? Bo nam jest naprawdę bardzo przykro słuchać takie argumenty. Bo z tego wnioskujemy, że ogród botaniczny, że stadion dla młodzieży, ale przecież nie tylko, jest ważniejszy niż problemy ludzi starszych. I na koniec memento. Starość dopadnie wszystkich. Czy tego państwo chcecie, czy nie. Ale o tej starości warto już myśleć teraz, żebyśmy się nie obudzili, jak będzie za późno. Dziękuję bardzo.
Pan inwestor powiedział, że nic mu się nie podoba, bo nie ma innych atrakcyjnych terenów. I ja się z panem zgodzę, bo to jest jedyne miejsce w naszym mieście, gdzie mamy teren lasku, parku, ogród botaniczny. Ale jeżeli wejdziemy w ten teren, to już nie będziemy mieć żadnego. Możemy ochronić to, co jeszcze jest. Pan też powiedział, że projekt ten nowy uwzględnił wszystkie uwagi, które tutaj były zgłoszone. No proszę pana, gdyby uwzględnić wszystkie, to dziś nie byłoby tego projektu uchwały, bo pan uwzględnił tylko te, które były panu wygodne, a podstawa jest taka, że to jednak nie to miejsce. Dom seniora tak, Ale ten teren parku niech pozostanie terenem. dwanaście metrów na tej linii napowietrzającej miasto to jednak będzie problem. I proszę też pomyśleć o mieszkańcach ulicy Powstańców. Bo jeżeli dziewięćdziesiąt osób czy sto dwadzieścia, jak pan mówi, tam będzie pracować, to oni helikopterem nagle na dach nie wskoczą. Wszyscy tą ulicą będą musieli przejechać. Wszyscy dostawcy będą musieli ulicą de facto, która nie jest przelotowa, więc musi wjechać i jeszcze musi wrócić, nawet nie pojedzie dalej. Wszystkie karetki, wszystkie karawany, wszystko będzie musiało tamtędy pojechać.
Ostatecznie po dość długiej dyskusji przystąpiono do procedowania uchwały. Zanim jednak to nastąpiło, pochylono się jeszcze nad dwoma wnioskami. Przewodnicząca Rady zaproponowała, aby zdjąć ten punkt z porządku obrad, bo projekt uchwały może być niezgodny ze studium dla tego terenu. Z kolei radny Rybczyński zawnioskował o to, aby inwestycja mogła być realizowana na działkach przy ulicy Powstańców bez działek wchodzących w głąb terenu zielonego. Obydwa wnioski przepadły jednak w głosowaniach, po czym przystąpiono do procedowania głównej uchwały w sprawie.
W głosowaniu wzięło udział dwudziestu radnych, jedenastu radnych głosowało za, osiem głosów przeciw, jeden głos wstrzymany. Zamykamy ten punkt, przechodzimy do kolejnego punktu.
W kwestii formalnej, Pani Przewodnicząca, gdybym mógł, bardzo bym prosił o e, dodanie notatki w protokole, e, że głosowałem przeciwko właśnie ze względu na duże wątpliwości co do zgodności e, wniosku inwestora, na podstawie którego przystępujemy do planu, ze studium.
Więcej o tej inwestycji powiemy już w obszernej relacji z sesji Rady Miejskiej. Ta pojawi się oczywiście na koniec naszego programu w temacie tygodnia. Zapraszamy zaraz po kulturze.